Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ważny materiał. Będzie dotyczył inwestycji, która ma wymiar międzynarodowy i może spowodować przyspieszenie rozwoju Polski oraz krajów naszego regionu, tak zwanego Międzymorza. Chodzi o budowę trasy Via Carpatia, która połączyć ma północ z południem Europy. Trasa ta przechodzić będzie przez terytorium Polski. Droga połączy Kłajpedę na Litwie z Salonikami w Grecji. Jeżeli materiał Wam się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie muratorplus.pl pod tytułem Via Carpatia rusza realizacja odcinka do granicy państwa. Aktualny stan realizacji Via Carpatia. Autorstwa pani Marzeny Sarniewicz. Via Carpatia przebiegać ma przez Litwę, Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię, Bułgarię i Grecję, stanowiąc szlak transportowy prowadzący wzdłuż granicy wschodniej Unii Europejskiej. Z Europy Środkowej do Azji, krzyżujący się z korytarzami prowadzącymi z Europy Zachodniej do Rosji i łączący się przez porty Morza Czarnego ze szlakiem Europa-Kaukaz-Azja. Trasa na całej długości ma mieć parametry autostrady bądź drogi ekspresowej. Inicjatywa utworzenia szlaku Via Carpatia powstała w 2006 roku. Szczegóły związane z trasą zostały ustalone 27 października 2006 roku w Łańcucie podczas zorganizowanej w tym celu międzynarodowej konferencji pod tytułem Jedna droga, cztery kraje z udziałem m.in. prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego oraz ministrów transportu Litwy, Polski, Słowacji i Węgier. W październiku 2010 roku do inicjatywy Via Carpatia przystąpiły Bułgaria, Rumunia oraz Grecja. Via Carpatia ma przebiegać wzdłuż wschodniej granicy Unii Europejskiej, z Kłajpedy przez Kowno, Białystok, Lublin, Rzeszów, Koszyce, Debreczyn i dalej do Rumunii. W Rumunii szlak rozwidla się w kierunku portu morskiego Konstanca oraz w kierunku Swilengradu, dalej przez Bułgarię do Sofii i portów greckich nad Morzem Egejskim w Salonikach. Długość Via Carpatii na terenie Polski wyniesie docelowo około 770 km. W tej chwili kierowcy użytkują ponad 140 km. W trakcie budowy jest około 280 km trasy. W programie budowy dróg krajowych na lata 2014-2023 z perspektywą do 2025 roku zabezpieczone zostały fundusze na całość realizacji polskiego odcinka trasy Via Carpatia. W polskiej części Via Carpatia powstać ma tunel w ciągu trasy S19 Rzeszów Południe Babica, który będzie zlokalizowany 100 metrów pod powierzchnią. Jeżeli chcecie materiał o nim, to proszę o napisanie tego w komentarzu. Część Via Carpatii prowadząca przez Słowację do granicy z Polską, w Barwinku do granicy z Węgrami ma liczyć 127 km. Przez Węgry przebiegać będzie 230 km szlaku. Najdłuższa część trasy będzie biegła przez Rumunię. Będzie to aż 1566 km. W sumie Via Carpatia będzie liczyć kilka tysięcy kilometrów. Budowa Via Carpatia finansowana jest z budżetu państw zainteresowanych inwestycją. Część finansów pokryje również Unia Europejska. Zaletami wynikającymi z realizacji tej inwestycji będzie m.in. włączenie regionów słabiej rozwiniętych w główny strumień wymiany międzynarodowej i wykorzystanie ich potencjałów rozwojowych. Ponadto Via Carpatia stworzy możliwość otwarcia na inne państwa w ramach Unii Europejskiej oraz spoza Unii Europejskiej, w tym na kraje bałkańskie. Polska Wschodnia skorzysta na trasie Via Carpatia. Należy wspomnieć, że to jeden z najmniej rozwiniętych regionów w naszym kraju. Trasa ta może spowodować większe włączenie tego obszaru w obieg gospodarki europejskiej. Przy szlakach transportowych mogą powstać huby magazynowe czy lokalne biznesy gastronomiczno-noclegowe. Trasa Via Carpatia ma również pozytywny wymiar turystyczny. Stworzy ona dogodne połączenia na południe Europy, na Morze Śródziemne i na Morze Czarne. Spowoduje to możliwość szybkiej podróży samochodem na południe Europy. W Polsce przyspieszy to na przykład podróż na Bieszczady. Inwestycja ta jest bardzo potrzebna i dobrze, że doszło do porozumienia między krajami naszego regionu. Nic tylko czekać na ukończenie trasy. A wy co o niej sądzicie? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.